Panie Zbyszku, wszyscy muszą się bać Polski, skoro wchodzi człowiek pierwszy raz na boisko i rozgrywa taki mecz.
My już wcześniej to powtarzaliśmy przed samym rozpoczęciem turnieju, że nasza siła będzie tkwiła w zespołowości, w drużynie. I myślę, że wszyscy, którzy jesteśmy na ławce, czy nawet na trybunach, jak dostajemy okazję do grania, pomagamy zespołowi w tym, żeby zwyciężał.
Panie Zbyszku, a Serbowie czymś was zaskoczyli?
No w tych, że tak powiem, na tym etapie to ciężko kogoś czymkolwiek zaskoczyć, tym bardziej, że każdy zna się jak łyse konie, gdzie spędza się godzina, nawet nie przy rozpracowywaniu człowieka, przy oglądaniu wideo, materiałów z meczy. Dlatego nie było okazji, żeby mogli nas czymkolwiek zaskoczyć. I ważne jest, żebyśmy bardzo dobrze przygotowali do tego spotkania, taktycznie i również fizycznie, bo trzeba już zaznaczyć, że to jest trzeci dzień turnieju. Zagraliśmy ciężkie spotkania i mogą się pojawiać, że tak powiem, różne oznaki zmęczenia. Dlatego ważne jest to, że wytrzymaliśmy to spotkanie nie tylko taktycznie, ale i fizycznie.
Panie Zbyszku, okazało się, że Bartek Kurek nie jest niezastąpiony. No, po prostu zagrał pan, liczy pan, że teraz, nie wiem, na to, że więcej, że nie będzie pan w tych rotacjach, jeżeli chodzi o dwunastkę?
Bartek Kurek jest liderem polskiej reprezentacji i to on będzie wiódł na pewno prym na tych mistrzostwach jeszcze przez długie lata w zdobywaniu i prowadzeniu Polski do tytułów.
Panie Zbyszku, no właśnie, no, przejdźmy do tytułów. Przy takiej grze wygraliśmy trzy mecze bardzo pewnie w sumie, nawet wczoraj z świetnie grającymi Niemcami. Na co nas stać?
Na to, żeby wygrać każde kolejne spotkanie. Najważniejsze jest teraz, żeby myśleć o najbliższych meczach, o tym, żeby się do każdego tak dobrze przygotować, jak byliśmy przygotowani w grupie i grać spotkania na spotkanie, bo nie ma sensu teraz wdawać się w różnego rodzaju kalkulacje, układy, gdzie lepiej było wpaść, które miejsce zająć. Nie, to jest nieistotne. Trzeba grać z każdym, wygrywać, bo jak chce się być mistrzem świata, to trzeba z każdym wygrać.
Ale wie pan, trafiamy prawdopodobnie do grupy z Kubą i z Bułgarią.
Jest to nieistotne. My jesteśmy silnym zespołem i to nas muszą się obawiać, bo gramy dobrze i będziemy grać z meczu na mecz coraz lepiej.